Michał stał w salonie rodzinnego domu w Warszawie, patrząc, jak ojciec, z twarzą czerwoną od gniewu, podnosił czek na trzydzieści osiem milionów złotych z testamentu dziadka i podpalając go zapalniczką, wrzucał do kominka. Płomienie pochłonęły papier w kilka sekund, a Michał poczuł, jak świat wokół niego się zawala. To nie była tylko strata pieniędzy, ale symboliczne odrzucenie całej jego tożsamości, bo dziadek, jedyny w rodzinie, który wiedział o jego orientacji seksualnej, zostawił mu te środki na nowe życie bez kłamstw. Ojciec, nieświadomy prawdziwego znaczenia tego dziedzictwa, krzyknął: nie przyjmę pieniędzy od zdrajcy rodziny, nie zdając sobie sprawy, że prawdziwe dziedzictwo dziadka ukryte było w starym sejfie, zawierającym dokumenty ujawniające rodzinne sekrety, które mogłyby zniszczyć wszystko, co ojciec budował przez lata. Michał czuł, jak serce mu wali. Miał dwadzieścia osiem lat, był architektem w renomowanej firmie w centrum Warszawy, ale jego życie było pełne udawania. Od dziecka ukrywał swoją orientację przed konserwatywną rodziną. Ojciec, Stanisław, emerytowany wojskowy, zawsze podkreślał tradycyjne wartości: rodzina, kościół, ojczyzna. Matka, Ewa, nauczycielka, wspierała go w tym, choć w głębi duszy kochała syna bezwarunkowo. Dziadek, Jan, był inny, liberalny intelektualista, który w ostatnich latach życia zbliżył się do wnuka i wysłuchał jego spowiedzi. Teraz, stojąc w tym samym salonie, gdzie jako dziecko grał w szachy z dziadkiem, Michał wspominał ich ostatnią rozmowę. Michale, nie żyj w kłamstwie. Ja też miałem sekrety, powiedział dziadek na łożu śmierci. Czek był tylko częścią testamentu, widoczną, prowokacyjną. Ojciec, dowiedziawszy się o zapisie, uznał go za obrazę, bo dziadek pominął resztę rodziny. Jak on mógł? Po tylu latach służby dla kraju, grzmiał Stanisław, nie wiedząc, że dziadek ukrył coś więcej. Michał wyszedł z domu, czując chłód styczniowego wieczoru na ulicach Warszawy. Zadzwonił do Karola, swojego partnera od dwóch lat. Karol, dwudziestopięcioletni artysta malarz, mieszkał w małym mieszkaniu na Pradze. Ich związek zaczął się przypadkowo na wystawie sztuki, gdzie Michał szukał ucieczki od codzienności. Karol, z jego chaotyczną energią i szczerością, był przeciwieństwem uporządkowanego życia Michała. Przyjdź do mnie, powiedział Karol przez telefon, słysząc drżenie w głosie Michała. W mieszkaniu Karola, pełnym płócien i zapachu farb, Michał opowiedział o wszystkim. Mój ojciec spalił czek. To koniec. Nie mam nic. Karol objął go, ale w jego oczach Michał widział wątpliwość. Karol pochodził z liberalnej rodziny, jego rodzice akceptowali jego orientację od lat. Może to znak, żebyś w końcu powiedział prawdę, zasugerował Karol. Ale Michał bał się. W Polsce, gdzie kościół i tradycja wciąż dominowały, coming out mógł oznaczać ostracyzm. W pracy koledzy żartowali z pedałów, a w rodzinie ojciec by go wyrzucił.
Następnego dnia Michał udał się do notariusza, który obsługiwał testament dziadka. Pana dziadek zostawił coś jeszcze, powiedział starszy mężczyzna, wręczając mu klucz do sejfu w banku. Ale ostrzegam, to może zmienić wszystko. Michał, drżącymi rękami, otworzył sejf. W środku były dokumenty, listy, zdjęcia, zapiski. Dziadek miał romans z mężczyzną w młodości, podczas wojny. Ukrywał to całe życie, żeniąc się z babcią z obowiązku. Chcę, żebyś był wolny, Michale. Użyj tego, by żyć naprawdę, brzmiał list. Ale wśród papierów był też akt własności starej willi pod Warszawą, wartej miliony, i wskazówki do konta bankowego z prawdziwym dziedzictwem, nie trzydzieści osiem milionów, ale ponad sto, ukryte przed rodziną. Michał poczuł mieszankę ulgi i przerażenia. To nie była tylko fortuna, to była bomba. Jeśli ujawni prawdę o dziadku, ojciec mógłby załamać się, matka poczuć zdradzoną. Ale ukrywanie oznaczałoby kontynuowanie kłamstwa. Zadzwonił do Karola, mamy problem. Dziadek był taki jak my. Karol milczał chwilę. To szansa, Michał. Na wolność. Ale Michał wiedział, że wolność ma cenę. W pracy tego dnia Michał nie mógł się skupić. Kolega, Piotr, zauważył, coś nie tak? Wyglądasz, jakbyś stracił milion. Michał uśmiechnął się gorzko. Wieczorem spotkał się z Karolem w kawiarni na Nowym Świecie. Rozmawiali godzinami. Karol naciskał, powiedz rodzinie. Ja cię wesprę. Ale Michał wahał się. Wspominał, jak ojciec bił go w dzieciństwie za miękkość. Nie rozumiesz. To zniszczy wszystko. Karol wstał, a co z nami? Ile jeszcze będziesz udawał? To była ich pierwsza poważna kłótnia. Michał wrócił do domu sam, czując pustkę. Następne dni były torturą. Michał czytał listy dziadka, odkrywając szczegóły jego ukrytego życia. Dziadek kochał mężczyznę o imieniu Tadeusz, ale wojna ich rozdzieliła. Żył w kłamstwie, budując rodzinę, karierę. Nie powtarzaj moich błędów, pisał. Michał zdecydował się odwiedzić willę. Pod Warszawą, w zielonej okolicy, dom był zaniedbany, ale pełen wspomnień. W środku znalazł stare zdjęcia, dziadek z Tadeuszem, młodzi, szczęśliwi. Łzy napłynęły mu do oczu. Dlaczego mi to zostawiłeś? Szepnął. Wracając do Warszawy, Michał podjął decyzję. Spotka się z ojcem, powie prawdę. Ale zanim to zrobił, zadzwoniła matka. Ojciec jest w szpitalu. Atak serca. Michał pobiegł do szpitala. Stanisław leżał blady, podłączony do maszyn. Synu, przepraszam za ten czek. Ale dziadek. On nas zdradził.
Michał milczał, trzymając rękę ojca. Wiedział, że prawda mogłaby go zabić. Ale kłamstwo zabijało jego. Konflikt narastał. Karol dzwonił, ale Michał unikał rozmów. Potrzebuję czasu, mówił. W głębi duszy czuł, że traci wszystko. Społeczeństwo polskie, z jego konserwatyzmem, naciskało. W mediach debaty o L G B T, protesty. Michał czuł się osaczony. Czy warto ryzykować? Michał siedział przy łóżku ojca w szpitalu na Ochocie, patrząc, jak Stanisław powoli dochodzi do siebie po ataku serca. Lekarze mówili, że stres był przyczyną, stres wywołany testamentem dziadka. Musisz być ostrożny z emocjami, radziła matka, Ewa, tuląc męża. Michał kiwnął głową, ale w środku wrzał. Trzymał w torbie dokumenty z sejfu, które mogły wyjaśnić wszystko, ale też zniszczyć rodzinę. Tato, dziadek nie zdradził nas. On po prostu kochał inaczej, chciał powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Po wyjściu ze szpitala Michał pojechał do Karola. Ich mieszkanie na Pradze było azyłem, ale teraz pełne napięcia. Karol otworzył drzwi, jego zielone oczy pełne troski i złości. Gdzie byłeś? Martwiłem się. Michał opowiedział ojcu. To znak, że nie mogę powiedzieć prawdy. Nie teraz. Karol westchnął. Zawsze, nie teraz. A co z nami? Ja nie chcę żyć w ukryciu wiecznie. Michał poczuł ukłucie. Ich związek był ukryty przed światem, spotykali się potajemnie, udawali przyjaciół. Karol, jako artysta, wystawiał prace inspirowane ich miłością, ale abstrakcyjnie, bez ujawniania. Tej nocy kochali się delikatnie, ale rano kłótnia wybuchła na nowo. Jeśli nie powiesz rodzinie, to koniec, powiedział Karol. Michał wyszedł trzaskając drzwiami. W pracy, projektując nowoczesny budynek, myślał o swoim życiu jako fasadzie pięknym z zewnątrz, pustym wewnątrz. Kolega Piotr, heteroseksualny kawaler, żartował: Michał, znajdź sobie dziewczynę, wyglądasz na samotnego. Michał uśmiechnął się wymuszenie, czując obrzydzenie do siebie. Postanowił działać. Odwiedził willę dziadka ponownie, tym razem z prawnikiem. Ta nieruchomość jest warta co najmniej pięćdziesiąt milionów, powiedział adwokat. Ale dokumenty o dziadku. To delikatna sprawa. Michał czytał listy Tadeusza. Jan, nasza miłość jest zakazana, ale prawdziwa. Dziadek ukrywał to przed wszystkimi, nawet przed babcią. Michał poczuł empatię, dziadek zapłacił cenę samotności. Nie chcę tego samego, pomyślał.
Wieczorem spotkał się z matką w kawiarni. Ewa, w średnim wieku, z ciepłym uśmiechem, zawsze była mediatorem w rodzinie. Mamo, muszę ci coś powiedzieć, zaczął Michał. Opowiedział o swojej orientacji, o Karolu. Ewa zbladła, łzy napłynęły jej do oczu. Dlaczego nie powiedziałeś wcześniej? Bałeś się? Michał kiwnął głową. A dziadek? On wiedział. I zostawił mi wszystko, bo rozumiał. Ewa milczała długo. Twój ojciec nie zaakceptuje tego. On jest z innego pokolenia. Ale obiecała pomyśleć. Następnego dnia Karol zadzwonił, spotkałem się z przyjaciółmi. Mówili, że powinienem odejść, jeśli nie jesteś gotowy. Michał poczuł panikę. Pojechał do niego, błagając o czas. Kocham cię, ale rodzina. Karol pocałował go, wiem. Ale miłość wymaga odwagi. Ich rekoncyliacja była krucha. Michał wiedział, że musi wybrać. Ojciec wyszedł ze szpitala. W domu rodzinnym Stanisław był słaby, ale uparty. Ten testament to hańba. Dziadek musiał oszaleć. Michał nie wytrzymał. Tato, dziadek był gejem. Jak ja? Słowa wypadły, zanim pomyślał. Stanisław zamarł, potem wybuchnął. Kłamiesz. Wynoś się. Michał wyszedł, łzy płynęły po twarzy. Matka pobiegła za nim, daj mu czas. Ale Michał czuł, że most spłonął. Zamieszkał u Karola. Ich życie stało się intymniejsze, ale presja społeczna rosła. W Warszawie marsze równości spotykały się z kontrmanifestacjami. Karol malował obrazy pełne emocji, abstrakcyjne postacie w walce. To o nas, mówił. Michał pracował nad projektem, ale rozproszenie powodowało błędy. Szef ostrzegł, skup się, albo stracisz pracę. Michał odwiedził grób dziadka na Powązkach. Dlaczego mi to zrobiłeś? Szepnął. Ale w głębi wiedział, że dziadek dał mu szansę. Dokumenty z sejfu zawierały też list do ojca. Stanisławie, przebacz mi. Kochałem Tadeusza, ale ciebie też. Michał zdecydował się pokazać go ojcu, ryzykując wszystko. Spotkanie było napięte. Stanisław czytał list, twarz mu drżała. To niemożliwe. Mój ojciec. Łzy spłynęły po jego policzkach. Dlaczego nie powiedział? Michał objął go, bo bał się, tak jak ja. Stanisław odepchnął go, nie mogę tego zaakceptować. Wyjdź. Michał wyszedł załamany. Karol czekał, co teraz?
Walczymy, powiedział Michał. Ale w środku czuł, że cena jest wysoka. Konflikty narastały. Przyjaciele Karola namawiali go do rozstania. On cię ciągnie w dół. Karol wahał się. Michał, samotny, zaczął terapię. Psycholog mówił, musisz zaakceptować siebie. Ale społeczeństwo nie akceptowało. W pracy plotki, Michał jest inny. Czuł się obserwowany. Michał obudził się w mieszkaniu Karola, ale łóżko obok było puste. Na stole leżała notatka, potrzebuję przerwy. Wyjeżdżam na tydzień do Krakowa, na wystawę. Pomyśl o nas. Serce Michała zamarło. Ich związek, zbudowany na miłości, teraz pękał pod presją. Zadzwonił do Karola, ale ten nie odbierał. Co ja zrobiłem, pomyślał. Konfrontacja z ojcem otworzyła puszkę Pandory, rodzina była podzielona, matka mediatorowała, ale ojciec milczał. W pracy Michał popełnił błąd w projekcie, co kosztowało firmę tysiące. Szef wezwał go, co się dzieje? Jesteś rozkojarzony. Michał przyznał się do problemów osobistych. Weź urlop, poradził szef. Michał pojechał do willi dziadka, szukając spokoju. Tam, remontując dom, znalazł ukryty dziennik dziadka. Zapiski o walce wewnętrznej, kochać Tadeusza to grzech, ale nie kochać tortura. Michał płakał, widząc paralele. Matka zadzwoniła, ojciec chce porozmawiać. Michał pojechał do domu. Stanisław siedział w fotelu, starszy niż kiedykolwiek. Przeczytałem wszystko. Dziadek. On cierpiał. Ale ty? Dlaczego wybrałeś to życie? Michał odpowiedział, nie wybrałem. To ja. Stanisław westchnął, Kościół mówi, że to grzech. Michał poczuł gniew, a miłość? Czy miłość jest grzechem? Ojciec milczał. Nie mogę cię zaakceptować, ale... Nie wyrzucę cię. To był krok, ale bolesny. Karol wrócił z Krakowa. Ich spotkanie było emocjonalne. Tęskniłem, powiedział Karol, tuląc Michała. Ale dodał, jeśli nie wyjdziemy z ukrycia, to koniec. Michał zgodził się na coming out w pracy. Na spotkaniu zespołu powiedział, jestem gejem. Mam partnera. Reakcje były mieszane, Piotr poklepał po plecach, inni milczeli. Ale czuł ulgę. Jednak społeczeństwo uderzyło. W internecie anonimowe komentarze, gej w architekturze? Wstyd. Michał otrzymał groźby. Karol wspierał, jesteśmy razem.
Ale presja rosła. Matka zaprosiła ich na obiad. Chcę poznać Karola. To był test. Ojciec siedział sztywno, ale przywitał się. Rozmowa była napięta o sztuce Karola, pracy Michała. Stanisław zapytał, dlaczego nie możesz być normalny? Karol odpowiedział, bo normalność to kłamstwo. Ojciec wyszedł. Matka przeprosiła. Michał i Karol zaczęli angażować się w społeczność L G B T w Warszawie. Uczestniczyli w spotkaniach, marszach. Ale to przyciągnęło uwagę. Ojciec dowiedział się, wstydzisz rodzinę. Michał krzyknął, a ty wstydzisz się mnie. Relacja pękła. Michał wyprowadził się definitywnie. W willi dziadka urządzili dom. Karol malował, Michał projektował remont. Ich miłość kwitła, ale cena była wysoka, izolacja od rodziny. Michał tęsknił za ojcem. Zadzwonił, tato, proszę. Stanisław odparł, nie mogę. Konflikt osiągnął punkt kulminacyjny, gdy Michał odkrył, że ojciec potajemnie spotykał się z terapeutą. Próbuję zrozumieć, powiedziała matka. Ale wtedy Karol otrzymał ofertę wystawy w Berlinie. Jedźmy razem. Zaczniemy nowe życie. Michał wahał się, a rodzina? Karol, oni cię ranią. Decyzja była trudna. Michał spotkał się z ojcem w Parku Łazienkowskim. Tato, wyjeżdżam. Stanisław zapłakał, nie chcę cię stracić. Przyznali się do błędów. Próbuję zaakceptować, powiedział ojciec. Michał objął go. To był przełom. Ale Karol czuł się zdradzony. Znowu rodzina ponad nami? Kłótnia wybuchła. Karol spakował się, jeśli nie wyjedziesz, to koniec. Michał stał przed wyborem, miłość czy rodzina? Michał patrzył, jak Karol wychodzi z walizką, drzwi trzaskając za nim. Nie idź, krzyknął, ale było za późno. Ich dwuletni związek rozpadł się pod ciężarem decyzji. Michał usiadł na podłodze, płacząc. Wybór rodziny kosztował go miłość życia. Zadzwonił do matki, straciłem Karola. Ewa przyjechała, synu, miłość wróci. Rodzina jest na zawsze. Ale Michał wątpił. Następne tygodnie były pustką. Michał rzucił się w pracę nad willą, remontując ją jako symbol nowego początku. Ale samotność gryzła. Wspominał chwile z Karolem, spacery po Wiśle, noce pełne rozmów. Dlaczego musiałem wybierać, myślał. Ojciec dzwonił, przyjdź na obiad. Michał poszedł. Stanisław był łagodniejszy, czytałem o tym. O gejach. To trudne. Michał kiwnął, dla mnie też.
Zaczęli rozmawiać naprawdę. Ale Karol nie wracał. Michał dowiedział się, że wystawa w Berlinie odniosła sukces. Karol wysłał wiadomość, gratuluję pojednania z rodziną. Żegnaj. Michał poczuł ból zdrady. On mnie porzucił, pomyślał. Zaczął spotykać się z innymi na aplikacjach, w barach. Ale to było puste. Jeden facet, Tomek, wydawał się podobny do Karola, ale Michał odszedł, nie jestem gotowy. Społeczeństwo naciskało. W Polsce nowe ustawy anty-L G B T. Michał dołączył do protestów, czując gniew. Spotkał tam aktywistów, którzy stali się przyjaciółmi. Walczymy o prawa, mówili. Michał poczuł cel. Ale w domu ojciec martwił się, nie ryzykuj. Konflikt wewnętrzny wrócił. Matka zorganizowała spotkanie rodzinne. Stanisław przeprosił, byłem ślepy. Dziadek cierpiał, ty też. Akceptuję cię. Michał płakał z ulgi. Ale brak Karola bolał. Postanowił pojechać do Berlina. Znalazł galerię, gdzie Karol wystawiał. Karol był zaskoczony, czego chcesz? Michał, ciebie. Wybacz. Karol, zdradziłeś nas dla rodziny. Ale po rozmowie, łzy, pocałunek. Wróćmy. Ich powrót był ostrożny. Mieszkali w willi, budując życie. Ale presja społeczna nie ustała. Sąsiedzi plotkowali, dwóch mężczyzn razem? Skandal. Michał stracił klienta w pracy. Nie chcę geja w projekcie. Czuł dyskryminację. Karol malował obrazy o walce. Ojciec odwiedził willę. Spotkanie z Karolem było napięte, ale Stanisław podał rękę. Witaj w rodzinie. To był cud. Ale wtedy uderzyła tragedia, matka zachorowała na raka. Michał opiekował się nią, Karol pomagał. Dziękuję, powiedziała Ewa do Karola. Jesteś dobry dla mojego syna. Walka z chorobą zjednoczyła ich. Stanisław zmienił się, wspierając syna. Ale Karol czuł się outsiderem. To twoja rodzina, nie moja. Michał zapewnił, jesteś moją rodziną. Po śmierci matki, w smutku, Michał i Karol zbliżyli się. Ojciec, załamany, znalazł pocieszenie w wnuku, traktował Karola jak syna. Przepraszam za wszystko. Michał poczuł, że cena była warta. Ale czy naprawdę? Michał stał na pogrzebie matki na cmentarzu w Warszawie, obok ojca i Karola. Ewa odeszła po walce z rakiem, zostawiając po sobie pustkę, ale też jedność. Stanisław trzymał rękę Michała, twoja matka byłaby dumna.
Karol skinął głową, jego obecność była akceptowana. Ale w środku Michał rozważał cenę lata kłamstw, zdrad, strat. Czy warto było? Po pogrzebie wrócili do willi. Życie toczyło się dalej. Michał awansował w pracy, mimo dyskryminacji. Karol miał wystawy w całej Europie. Ich związek umocnił się, ale blizny pozostały. Pamiętasz, jak cię porzuciłem? Zapytał Karol. Michał, to nas wzmocniło. Ojciec zamieszkał blisko, odwiedzając często. Uczę się, mówił. Czytał książki o L G B T, chodził na terapię. Michał czuł dumę. Ale społeczeństwo nie zmieniło się, ataki na marsze, homofobiczne komentarze. Michał angażował się w aktywizm, ryzykując. Otrzymał groźby, ale nie ustąpił. Dla dziadka, dla nas. Karol zaproponował ślub w Niemczech, gdzie było legalne. Chcę być z tobą na zawsze. Michał zgodził się. Ceremonia była intymna, z ojcem jako świadkiem. Stanisław płakał, jestem szczęśliwy. To był szczyt, akceptacja. Ale po powrocie do Polski, reality check, ich małżeństwo nieuznane. Walczymy dalej, powiedział Michał. Lata mijały. Michał i Karol adoptowali psa, symbol rodziny. Ale konflikty wracały. Ojciec zachorował, Michał opiekował się nim. Dziękuję, że nie zrezygnowałeś ze mnie, powiedział Stanisław na łożu śmierci. Michał, kocham cię. Po śmierci ojca Michał odziedziczył resztę majątku, ale prawdziwe dziedzictwo było emocjonalne, akceptacja. Teraz, w wieku trzydziestu pięciu lat, Michał patrzył na życie. Miłość z Karolem, strata rodziców, walka z społeczeństwem. Czy to było warte? Zastanawiał się. Historia dziadka nauczyła go, że kłamstwo zabija duszę, ale prawda rani. Kończąc tę opowieść, Michał usiadł przy biurku, pisząc list do przyszłych pokoleń. Żyjcie naprawdę, ale wiedzcie, że wolność ma cenę. Ale czy ukrywanie się jest zawsze złe, czy czasem chroni przed większym bólem? Czy decyzja Michała o ujawnieniu prawdy była słuszna, czy raczej egoistyczna, narażająca bliskich na cierpienie?